I w Świtezianki teraz trzeba skręcić w lewo ze Zgierskiej. Tutaj nie, to spadło.
Nie, nie, telefon jeszcze mi tam pod to siedzenie.
To nie wiem. To później jak się zatrzymam. O, Świtezianki jest i będziemy skręcać w lewo w Świtezianki. I jedziemy ulicą Świtezianki. A tu po lewej ulica Sitowie.
Ja się trochę rozpędzę i mocniej zahamuję, to może ten telefon wyskoczy stamtąd.
No, może.
Dobra, uważaj, będę, będę hamował.
Dobra. Dobra. Nie. I tu ulica do ulicy Kreciej się zbliżamy. Nie, Urocza, co ja mówię, ulica Urocza, w Uroczą w lewo. I ja jedziemy ulicą Uroczą.
To jedziemy tam dalej, czy to...
Nie, nie, tu zaraz w lewo w Tatarakową.
I tak między tam, między blokami skręcimy.
Tak, tak, ja ci powiem. Tu trzeba skręcić teraz w lewo w ulicę Tatarakową do mnie. No, ulica Tatarakowa jest.
I jesteśmy z powrotem.
Jesteśmy Tatarakowa. Po lewej stronie mijamy parking przy Tatarakowej. A ty jedziemy prosto tutaj. I tutaj jeszcze prosto i tam zaraz lekko będzie w prawo. A po lewej klub fitness. To jest widać.
To tu już nie ma tego Biedronki?
Klub fitness. Tu nie, nie ma sklepu. Jest klub fitness. I tu w prawo skręcamy. I teraz znowu w lewo, drugi skręt.
Ale to pomyśleli o samochodach.
Teraz do Aleja Zakochanych się zbliżamy i skręcimy w lewo.
To jest Aleja Zakochanych?
Tak, to jest Aleja Zakochanych.
<laughs> Sitowie to
A to pisze Sitowie, ale Aleja Zakochanych to jest. A tam przed nami brama, gdzie jest do nas wjazd Tatarakowa piętnaście.
Brama. No ten przed nami nie jechał?
Może.
Gdzieś skręcił wcześniej. A tu to, tam się nie dojedzie?
No nie, no takie tutaj w lewo i w lewo do mnie. O, jesteśmy na Tatarakowej piętnaście akurat.
No.
Wjeżdżamy.
No wreszcie ten budynek jakoś przejrzał na oczy.
No będzie wyglądał, no. No i teraz gdzieś tu zaparkuj. Tu chyba na prawo może.